Siemano, ABES, witam wreszcie w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie takie oto smoki od Triplexa. Triplex przesłał mi na test takie dwie sztuki, więc sobie je odpalmy, zobaczmy, jak to działa. Ogólnie z tej serii smoków triplexowej jest, naliczyłem 7 kolorów. Oprócz tego niebieskiego i czerwonego, który tu mamy, klasyczny, zielony, żółty, biały, czarny i pomarańczowy, jeśli dobrze pamiętam, i fioletowy. Tutaj mamy dwa, tak jak mówię, od razu na wstępie mówię, że produkt dostałem od firmy na nagranie. I co to jest? Co to jest? Są to świece dymne, ale nietypowe, bo nie są odpalane na ląd, tylko odpalane na pocierną główkę. Ale jak widzicie, to jest draska, a nie pocierna główka. Ta główeczka do pocierania kryje się tutaj. Po prostu odrywamy tą górną część i tą draseczką u góry pocieramy o ten lącik taki nietypowy. Także fajna opcja, jeśli ktoś się tam bawi w jakieś ESG, paintballe czy inne rzeczy. Nie wiem, czy na paintballu się używa dymów. Natomiast wiecie, o co mi chodzi. Nie musicie po prostu latać ze źródłem ognia, bo macie dyma odpalanego za pomocą samego dyma. No, nie jest to zawleczka, jak to w wielu takich produktach, natomiast wciąż nie musicie grzebać i szukać zapalniczek po kieszeniach. Tak to wygląda po urwaniu tej główki. Co tu mamy za informację? Kategoria P1, czas działania 60 sekund plus minus 10 sekund, sztuka 35 gramów NEC. Tutaj macie kod produktu TXF9331, C oczywiście posiadają. Zacznijmy sobie może od czerwonego, natomiast zanim odpalę, to zapraszam Was wszystkich do linków w opisie: Instagram, Discord czy sklep odpalaj.pl, gdzie macie wiele dymów od Triplexa, między innymi, i macie mój kod rabatowy. Także co, odpalmy, spróbuję tak, wiadomo, jedną ręką, w drugiej mam aparat. <laughs> Może być ciężej niż przypuszczałem, bo ten lądzik mimo wszystko jest miękki. Dwoma rękoma to na pewno nie ma z tym problemu. Natomiast zróbmy to tak, bo tak też można.
No i co? Przy wylocie trochę pomarańczowy, później ta barwa nabiera intensywności, faktycznie czerwony jest. Tak jak mówię, przy wylocie trochę tej barwy brakowało, później jest dobrze. W miarę gęsty dymek. Wiadomo, trochę dzisiaj wiatru jest, więc to się trochę rozwiewa. Natomiast w miarę gęsty dym, ładny kolor, widziałem naprawdę czerwone, które były dużo bardziej różowe. Nie jest to na pewno top, nie jest to na pewno top czerwony kolor, który widziałem. Natomiast wciąż w porównaniu do na przykład Smoke Attacków, czy jakiś tam, kojarzycie te dymy, taki zestaw dymów od Tropika, choć może to nie jest dobre porównanie, bo jednak i Smoke Attack, i ten tropikowy zestawik, on się chyba nazywa po prostu Dymy, chyba tak, albo od Jorge ten Smoke zestaw. To są zestawy tańsze. Tutaj za te Match Head dymy trzeba zapłacić około 12 zł, a tam na promocjach da się wyrwać cały zestawik, więc może porównanie średnie. Co ja mogę powiedzieć? O barwie już powiedziałem. Czy gęstość w miarę fajna. Czas działania, zgadza się, faktycznie było 60 sekund i to tak licząc normalnie, patrząc po tym timerze na telefonie. No i co, lećmy z niebieskim, zobaczymy, czy będzie ładniejszy. Na razie jest to przyzwoity dymek, przyzwoity dymek, troszkę lepszy od tych klasyków, wiecie na pewno, o których mówię. Natomiast czy aż tak bym nie kupuje? Nie wiem, nie wiem, to chyba zależy od tego, do czego bym tych dymów potrzebował, bo jeśli chciałbym sobie po prostu odpalać dym, to wybrałbym nieco tańsze, lądowe wersje. Natomiast jeśli faktycznie komuś się przyda to, że może odpalić to bez grzebania po kieszeniach, po zapalniczkę, no to fajnie. Zobaczmy. Udało się. <laughs> Da się jednak.
No, tutaj mamy jakieś 48 sekund. Trochę rzadszy od czerwonego, natomiast barwa jest milion razy lepsza. Tak jak powiedziałem, czerwony jest tak po środku. Widziałem gorsze czerwone, <laughs> widziałem lepsze czerwone, jeśli chodzi o intensywność barwy. Natomiast niebieski jest świetny. Niebieski ma barwę idealną wręcz, tylko szkoda, że skończył się nieco, nieco krócej, bo tam około 50 sekund był, powiedzmy, że się w plus minus 10 sekund łapie. Choć no tu no, łapie się, na upartego się łapie, no co <laughs> ja mogę powiedzieć. Także co? Uwagi do czerwonego. Mógłby być przy wylocie też czerwony, a nie <laughs> taki pomarańczowy. Gęstość fajna, czas działania idealny co do sekundy. Uwagi do niebieskiego, no czas działania troszkę zawiódł, choć no w widełkach na upartego się łapie. Rzadszy, dużo rzadszy od czerwonego, natomiast barwa piękna, ładny, intensywny niebieski. Na kamerze tego aż tak nie było widać z tego, co patrzyłem, natomiast no niebieski naprawdę mi się spodobał. Jestem ciekawy, jak inne kolory, natomiast dostałem te dwie sztuki, więc te dwie nagrałem. Ten produkt już jest na rynku od lat, nie jest to żadna nowość. Te dymy na tą pocierną główkę, która działa, okazało się, że działa. Więc pewnie część z Was je doskonale zna, także jeśli znacie, dajcie mi znać w komentarzu, co o nich sądzicie. Może Wam się podobają bardziej, mniej, może u Was były bardziej zawodne, albo właśnie były w tych górnych widełkach około 70 sekund. Dajcie znać w komentarzach. Tak jak mówię, ten produkt już trochę ma, więc na pewno ktoś z Was go miał. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnych filmach. No i co? Wpadajcie do linku w opisie, Instagram, Discord, sklep odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy, do którego serdecznie zapraszam, do używania którego serdecznie zapraszam. Daję Wam 10% na artykuły nieprzecenione. Także co, trzymajcie się.